Możemy policzyć sobie liczbę moli z tego. Objętość wyrazimy sobie w decymetrach sześciennych.
Louis.
Mijają, mijają sekundy, ej, do końca następnej rundy. Znów zbiera się komitet, odpowiada on za emocje jadowite.
Napiszemy oczywiście równanie reakcji.
Bez pytania, zdania, na pozór godni zaufania, wprowadzają język oprogramowania. Grupa działania, bez opamiętania, rzuca prosto w twarz kodeksem postępowania.
Bez.
W cieniu emocji skrępowana wiara, jakby opętana, co własne gniazdo kala.
No i co? Masa molowa N A O H, to nie oznaczymy sobie jedynką, to czterdzieści gram na mol.
Utrudnia drogę, wchodzi na głowę, w ciemnym lesie tylko widać światła postojowe.
Oraz masa molowa dwa, czyli tego, to pięćdziesiąt sześć gram na mol.
Odchylenie standardowe, może odrętnowe, to są gry hazardowe, przez które można stracić głowę. Co? Kiedy wszystko jest gotowe, można łatwo stracić głowę.
Zgodnie z tym, co tutaj mamy, mamy współczynniki jeden do jednego. No i tu mamy liczbę moli, tu mamy masy molowe, czyli tu musimy masę i tak próbki policzyć z tego i tego razem w sumie, więc zrobimy sobie tak, że to napiszemy sobie w gramach na mol w jednostkach mas ogólnie, więc czterdzieści razy ten współczynnik,
Kiedy wszystko jest gotowe, można stracić głowę. Kiedy wszystko jest gotowe, można łatwo stracić głowę. Łatwo stracić głowę. Nagła ucieczka, granat, zawleczka, za wysoko umieszczona była poprzeczka.
no, czyli jeden mol tego naszego H C L-u.
Ego nie pozwoli, to nie koło ratunkowe.
No więc nie wiemy, ile tego ubywa, ani ile tego przereagowuje w tej reakcji.
Tutaj nie zakwitnie żadne drzewo owocowe. Lasy deszczowe, oberwanie chmury. To jest charakterystyczny obraz tej natury.
No a tutaj zrobimy tak samo, czyli też mamy jedynkę, więc jeden razy pięćdziesiąt sześć.
Mechanizmy wycofania, jeszcze jakieś bzdury. Dobrze znane nam procedury. Obezwładniona, prawda naga, nagła, pada w ramiona niczym otwarta, czysta karta.
No i tak, mieliśmy policzyć masę próbki, czyli masę próbki X minus to, co przereagowało w reakcji pierwszej.
Jakby bezcenna, najwięcej warta, podąża własną drogą, nigdy nie wyparta.
Tutaj mamy w gramach oczywiście.
Wszystko się zaczyna tam, gdzie kończy partia.
A H C L-u było tyle,
Tylko mogą ją zachować ci, co mają farta. Ci, co mają farta.
minus Y, czyli minus to, co przereagowało w reakcji pierwszej. Ułożymy sobie może układ równań, czyli mamy to razy to, to razy to, no i teraz z tej strony, czyli to razy to i razy to, no i ta liczba razy to, minus to razy to, minus pięćdziesiąt sześć y. Przejdziemy sobie do rozwiązania tego najpierw, czyli użyjemy metody przeciwnych współczynników.
Jestem czarodziejem, zawsze nim byłem. Od momentu, kiedy tutaj mordo się pojawiłem. I tak płynąłem sobie prosto na fali i patrzyłem na ludzi bardzo oddalenie.
W zadaniu było jeszcze, że zmieszano w stosunku masowym dziesięć do siedmiu, czyli to jest masa naszego N A O H, a to jest masa naszego K O H, czyli wiemy, że x przez mx minus x jest równe dziesięć do siedmiu.
Macham do nich, widzę ich mordki uśmiechnięte, bo właśnie mam taką, która tutaj puentę, która zleci ludziom, że wszystko jest nagięte. Znowu wygram, jestem moim eksperymentem, lecę sobie tutaj, szlifuję jak diamentem, yeah. Może mam łapę tu puentę i tak lecę i lecę i lecę do przodu.
Czyli ewidentnie widzimy, że tutaj mamy x, więc z tego naszego układu równań Policzymy sobie x.
Unosi się do góry, płonę same chmury, znam tę procedurę, wiem kto Jest, który i lubię tych ludzi i lubię ten świat i dziękuję za to, że jesteś tutaj, brat i siostro.
Więc żeby to zrobić, muszę przemnożyć stronami na krzyż.
Lubię na was patrzeć nocą, tak właśnie lecimy sobie, strzelamy jakby z procy i tak jak samoloty patrzymy i podpalamy knoty i wiemy o tym i nie potrzebujemy więcej floty, bo mamy co włożyć do lodówki i co do gabloty i wszystko jest proste, wiesz o tym, wiesz, wiesz o tym.
No i teraz sobie to dodamy pod kreską.
Tak, palimy ciągle banknoty i wpadają następne, wydajemy na głupoty. Ej, tak, lubimy latać ponad chmury jak samoloty, jak samoloty.
No i chyba zostawimy sobie to równanie. No i przejdziemy do tego, co nam podali na początku w treści.
Wybuchamy tu czasem jak trotyl, lądy są podpalone, ty wiesz o tym. Lecz i tak, lepiej trzymać odstęp, bo żeby zachować dostęp, trzeba robić postęp.
Pozwolę sobie metodą przeciwnych współczynników.
Trzeba robić postęp cały czas, tu wiesz, że to myśli w głowie czasem nam.
Mnożę to razy to.
A czasem nas się pojawia, lecz wiesz, i to magik kto sprawia, że znika, że się pojawia i znika, to właśnie bywa taka rola magika i tak. I tak, szlifujesz ten diament i wiesz, że na koniec będziesz pisał testament, to i tak.
No i jeszcze to przerzucimy na drugą stronę równania.
Miej talent, miej do siebie wiarę i tak leć tutaj przed siebie dalej i krocz i stawiaj piękne kroki, bo horyzont przed tobą jest tu szeroki, to jest doświadczenie, to jest ziomku sumienie, tak, opada całe ciśnienie, ja tu wpadam i składam i znowu szlifuję, tak właśnie na bicie dobrze się czuję, pojmuję, wszystko jest pojęte, to właśnie przekazuję tobie taką tu puentę, ej, to jest mój freestyle znakomity, tutaj lipa wpada i składa na bity znowu.
No i musimy obliczyć mx, prawda? Czyli teraz musimy się pozbyć x stąd i stąd, czyli na krzyż sobie przemnożymy. I teraz jeszcze jedno, chcieliśmy się ich pozbyć, więc tutaj może zrobię sobie minus
Mówią, że nie ma lipy, kiedy wpadam, to lipa jest mocna, ej, wiara pewna i mocna, dzisiaj nocna, dzisiaj nocna, yo, postać nocna, postać mocna w Łodzi, dzisiaj właśnie tutaj bit się urodzi, tutaj hit się urodzi, będzie urodzony ziomek, jestem niepowstrzymany Johnny, pozdro.
grama. I wynik mamy podać w miligramach w zaokrągleniu do jedności miligram. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że zrozumieliście.